Wiecie, ja nawet nie wiem, dlaczego tak jest, że bardzo dużo osób niestety dalej nie ma w sobie tyle takiej, nie wiem, czy to odpowiedzialności, ale też takiej odwagi generalnie i odwagi, ale miłości do siebie, żeby zacząć dbać o swoje życie i zdrowie. Ja uważam, że każdy z nas <laughs> powinien mieć na tyle wiedzy i powinien tę wiedzę cały czas zgłębiać, żeby być swoim własnym lekarzem. To jest niesamowicie istotne. Ja uważam, że ostatnie parę lat, jeśli niczego nas nie nauczyły, to powinno przynajmniej nas zmusić takiej refleksji, refleksji i zapytać się, co tak naprawdę tak zwane służby zdrowia ym, robią. No bo, no bo raczej o zdrowie to tutaj chyba nie chodzi, no nie?